Dzień dobry, dzień dobry, witamy Was serdecznie w naszym zdrapkowym studio. Dzisiaj niedziela, przedpołudnie, takie rodzinne drapanie. Wita Was Paweł.
I Karolina. Dzień dobry.
Także cześć wszystkim. No i myślę, że nie ma na co czekać, będziemy się już bawić. Jeszcze do tego jest Keno. Kuponik znalazłem w szufladzie, wysłany kiedy? 23, czyli w piątek, jeszcze nie sprawdzany. Moje liczby ulubione. Zobaczymy, co z tego wyniknie. No i zdrapeczki, za chwilę do tego przejdziemy. Jakie będziesz dzisiaj drapać zdrapeczki? Sobie wybierz.
Ja poproszę różowe diamentowe i może zdrapkowy cash.
Aha. Aha, czyli dwie pierwsze z brzegu. No to świetny wybór.
Tak.
Dobra, to ja mam w takim razie siódemeczkę Fortuna i gorączkę złota, ale to za chwilę. A najpierw zobaczmy sobie Keno. Ja już tu karteczkę przygotowałem. 470 numer losowania końcowy i 474. 5 losowań bez mnożnika, stawka razy 1. Tak sobie wysłałem. A może nóż, a nóż widelec coś się trafi, nie?
No to zobacz, co tam ci się udało trafić.
Także tabelka na dole, sprawdzimy, no może ile za trójkę jest 2 złote, no to może chociaż 2 złote, żeby nie było na pusto. No i sprawdzamy pierwszy kupon, 470 końcówka i lecimy. I jak zwykle pierwsze trafienie, 18. Znam to już z wcześniejszych przypadków. Pierwsze trafienie, później dużo, dużo nic. 23 nie ma, 24 no jest drugie, 5-4 nie ma, 5-5 nie ma, 5-6, no jest 68.
No to trójeczka jest.
No, czyli całe 2 złote tu jest, ale tak jak chciałem. No dobra. 471, 18 nie ma, 23 jest. 24 znowu. No mówię, te 24, 23, te liczby lubią często w Keno wpadać. 5-4 jest, zobacz. I 5-5. No to czwóreczka.
Oj, czwóreczka, no to pięknie.
5-6 nie ma, 68 jest znowu.
No to
5 trafień. Ha. 8 zł. Kurczę, no mogłem zrobić ze stawką. No ale dobra już. Mniejsza o to. I trzeci teraz 472, 18 nie ma. Jest 23 znowu. I 24 znowu. Trzeci raz pod rząd jest 24. 54 nie ma. 5-5 jest. I 5-6 jest.
też jest, no zobacz, super.
Cuda nie widy. No okej, 68 nie ma, ale to jest czwórka, czwórka, 4 złote, nie? To jest 10, 14 złotych. No proszę, jak ładnie.
18 nie ma, 23 nie ma, 24 nie ma, tu jest 54, 5, 5 nie ma, jest 56, ale 68 już nie ma.
Ale to nam nic nie daje.
68 właśnie nie ma, no to to jest przegrany. I ostatni 18 nie ma, 23 również, 24 nie ma, 5, 4, 5, 5 nie ma, no tu nic nie będzie, 5, 6, 6, 8 też nie ma. Czyli te akurat te dwa ostatnie zakłady przegrane, no ale ogólnie nieźle, no maleńki plusik jest.
Nie jest źle.
8, 10, 14 zł. No. Dobra, to mamy to.
To teraz zdrapeczki.
I teraz zdrapeczki. Zaczynasz ty czy ja?
No to może jedną ty, jedną ja. Teraz zrobimy na przemian.
Dobrze. Dobrze, zróbmy tak. Ja zacznę od tej siódemeczki, Fortuna. Co tu szukamy? Portfela i siódemki, a siódemka podwaja, tak? Czekaj sobie tu ustawię, jak to jest. I tu mi coś się nie chce z... O, dobra. Ok. I szukamy portfela albo siódemeczki.
Albo siódemki.
A co mamy? Diamenty, awokado, kawa i arbuz. Ciuteńkę może przybliżę. I co dalej? Cytryna, gwiazda, wisienka, biedroneczka, klips i zegar.
No tak na razie nic nie widać.
Na razie nic nie widać.
Ale
Chmury, balsam, kwiat, rower, karta, palma, ananas. I ostatnie trzy. No to chyba w tej fortunie tutaj nic nie znajdę.
fortuny tutaj niestety nie ma.
Nie ma fortuny. To była zdrapka z numerem 16. Piłka, plecak, podkowa na końcu, czyli jak widzicie, ta zdrapeczka jest pusta. Co mi tutaj ten stojaczek jakoś nie chce się... A, już wiem. O, to musi być w ten sposób. Dobra. I teraz, to teraz ty.
To teraz ja też siódemeczkę. To teraz ja też siódemeczkę.
Różowa i diamentowa.
Różowa i diamentowa.
Z numerem 13. O, to pewnie szczęśliwa.
Tak. I szukamy siódemek.
Odwrotnie sobie zrób ten drapaczek, bo... O.
Ósemeczka, dziewiątka, szóstka, dziewiątka, czwórka, trójka, czwórka, ósemka, dwójka, piątka, szóstka. No właśnie, dziewiątka, trójka, piątka.
Nie ma siódemki.
A ją się tak ładnie drapie.
Nie będziesz chyba podziębiona, bo ty masz taki głosik nieco.
No coś tak jakoś, chociaż może tak, nie wiem. No mam nadzieję, że nie.
I ósemeczka.
No to co?
No i nic nie ma.
Druga przegrana, druga siódemka przegrana.
Siódemki się nie spisały. No to daj mi od razu, jak tutaj jestem, tego zdrapkowy cash.
Ani fortuna. A, zdrapkowy cash? Ty to dobra, okej.
Numer 16.
A co tu szukamy w ogóle? Plik banknotów i wora z pieniędzmi.
I tu szukamy to albo... Pani, która nam dzisiaj sprzedawała te zdrapki, powiedziała, że ona na nią wszyscy mówią koniczynka, bo jest taka szczęśliwa. Więc zobaczymy.
Szczęśliwa pani kolektorka.
Tak, że jak...
Ale co, ona jest szczęśliwa w życiu, czy taka szczęśliwa, że...
Nie, ona jest taka, że jeżeli sprzeda, to zawsze ta zdrapka jest trafiona.
Aha, rozumiem.
Wszyscy tak mówią.
Aha, no tak. Się zaraz okaże.
Więc zobaczymy, czy to będzie pani koniczynka.
A co to jest to w środku ta liczba? 23.
23.
Dobra.
A. O Jezu, wyżej.
Wyżej. To nie zdrap kontrolnych.
46, 42, 18, 31 i 29.
Wyżej troszeczkę. Wyżej troszeczkę zdrapeczkę.
No jak?
Wyżej zdrapeczkę, bo nie widzę.
Ach, zdrapkę. Myślałam, że tu mam wyżej drapać. 35, 19, 51, 54 i
6.
36.
Czyli słabo na razie.
No i już jedziemy dalej.
Też numery wydrukowali na wygranych.
37, 16, no 21, 27 i 13.
Wyżej troszeczkę.
No dalej, pani Koniczynko.
No, coś nie za bardzo.
22, 32, 39 z reklamacją.
Pójdziemy do kolektora i powiemy co... Nie, pójdziemy i powiemy, co oni myślimy.
<laughs> 55. No i pani Koniczynka niestety się nie spisała.
No tu już nie ma? To już jest koniec?
Aha, no jeszcze?
No ja nie wiem, no spróbuj. <laughs> Niżej.
No gdzie? No gdzie?
Nie ma.
No przecież już wszystko zdrapałam, co mnie tutaj podpuszczasz.
<laughs> No dobra, okej, w porządku. Czyli co, kolejna, trzecia zdrapeczka pusta.
Tak.
A to świetnie jest.
No i teraz ty jedziesz
Dobra, no to ostatnia nadzieja.
w gorączce.
Gorączka złota. Gorączka złota, bardzo ładna wizualnie ta zdrapeczka. Numer 21, czyli oczko, logo naszego kanału. 21. A tu szukamy oczywiście monety z symbolem dolara albo garnca złota. A czy znajdziemy? Zaczynamy od korony, gwiazdy i biedrona. Róża, perfumy, rubin, Prezent. Pierścionek. No tu pierścionka nie szukamy, nie, nie.
Tu pierścionka nie ma, to ja już też patrzę, no.
Tu jest garniec albo ta moneta z dolarem. Na razie to na nic nie wygląda, moja droga. Zegar i szpilki. I ostatnie mamy puchar trofeum dla kolejorza. To oglądał wczoraj Lech mistrzem Polski, muszę to powiedzieć, bo się cieszę. Kufer i ostatnia jest muszka. Założę sobie muszkę i mogę iść po prostu na bal.
Muszka.
Bo pieniędzy z tej zdrapeczki też nie ma. A więc 4 zdrapeczki, gorączka złota, zdrapkowy cash, Fortuna 7, różowe, diamentowe, wszystko na zero. Odcinek ratuje jedynie Keno z kwotą 14 zł, czyli na 50 zł wydane 14 zł. Wydane 14 zł wygrane.
Chociaż coś, no bo tak to by było w ogóle kiepsko.
Tak, oczywiście. Bardzo się cieszymy, jestem wręcz bardzo szczęśliwy. Po prostu od ucha do ucha. Ja się zastanawiam, czy w ogóle, czy w czerwcu nie ze zdrapek nie zrezygnować i się nie przerzucić całe odcinki Keno sobie tutaj nagrywać.
Tryskasz radością, widzę.
No, jeszcze się zastanowię. Bo ostatnio te zdrapeczki to tak średnio. A w Keno zawsze coś tam się trafi. Szybkie 600 Keno. Nie? Zobaczymy. Dobra, życzymy Wam miłej niedzieli.
Zobaczysz jeszcze.
Odcinek niestety, no, bardzo, bardzo słabo, ale co zrobić? Będziemy walczyć dalej, nie poddajemy się. To jest takie nasze motto od zawsze, od 30 lat.
No, także trzymajcie się, miłej niedzieli wam życzymy.
A jutro z samego rana oczywiście wracamy do zdrapkowej Ekstraligi, bo już ostatnie 3 odcinki, no i dzieje się coraz więcej. Punkty zdobywają nie faworyci, a więc tam będzie tłok.
No sama jestem ciekawa, kto będzie mistrzem.
Jest, no właśnie, <laughs> jest tłok w czołówce i będzie zacięta walka do samego końca. Dziękujemy Wam serdecznie, nasi drodzy widzowie. Zachęcamy do subskrypcji. Dziękujemy za te, które do tej pory zostawiliście. Pozdrawiamy Was serdecznie. Cześć.
Pa, pa.